Witam wszystkich, którzy przybyli na roraty. W szczególny sposób witam dzieci. Dzisiaj wybieramy się w szczególną podróż, bo będziemy musieli przemierzyć wiele granic, aby odnaleźć miejsca, gdzie żył Pan Jezus. Zapewne wiecie i znacie pierwszą miejscowość, w której Pan Jezus się narodził. Śpiewamy o niej przecież kolędy i często się ta nazwa powtarza. Betlejem. Ale także Pan Jezus był w innych miejscowościach i te miejscowości zostały przez to nazwane wyjątkowymi. Mamy tutaj taką ogromną mapę i będziemy mogli zobaczyć miejsca związane z życiem Pana Jezusa. Poznamy miasto Kafarnaum i Jezioro Galilejskie. Będziemy z Panem Jezusem na górze Tabor i w Nazarecie. Zobaczymy, jaki cud Pan Jezus uczynił w Kanie Galilejskiej i zobaczymy, co się wydarzyło w Jerychu, a co nad rzeką Jordan. Zobaczymy, kogo odwiedzano w Ajkarem, a zobaczymy też, co się wydarzyło w Jerozolimie. Wiele miejscowości zostało naznaczonych obecnością samego Pana Jezusa. Ale człowiek czasami niektóre rzeczy zapomina. Chciałby wszystko zapamiętać, ale w głowie wszystko się nie mieści. Pani od polskiego każe się nauczyć, czy piszemy u otwarte, czy u zamknięte. Pani od matematyki tabliczki mnożenia i innych równań. Ksiądz każe nauczyć się kolejnych modlitw i tyle w głowie rzeczy, że trudno wszystko spamiętać i wszystko pomieścić. Dlatego dzisiaj każdy z Was dostanie taką specjalną mapę. Ta jest troszkę mniejsza, aby się zmieściła w domu, bo pewnie ta by nie zmieściła się w mieszkaniu, by pewnie trzeba było przesunąć cały sufit o metr do góry, żeby ta duża mapa wam weszła. Dlatego dostaniecie taką malutką mapę. Na tej mapie będziecie codziennie dostawali malutki obrazek, który będzie wam przypominał o tym, o czym dowiemy się na naszych kazaniach. A naszym przewodnikiem będzie niezwykły anioł, ale zanim o nim, to musimy się czegoś dowiedzieć. Dawniej, kiedy ktoś nadawał jakiemuś dziecku imię, imię miało coś oznaczać. I tak Mojżesza nazwano Mojżeszem dlatego, że wyciągnięto go z wody. A Pan Bóg tym bardziej tych, których kochał, nazywał w szczególny sposób. Pan Jezus nazwał Piotra skałą, bo na Piotrze miał być zbudowany kościół. Piotr miał być twardy i silny, aby kościół był także twardy i silny. Ale także Pan Bóg ponazywał anioły. Pamiętamy tego gagatka, szatana, Lucyfera, który wyrzekł się Pana Jezusa i Pana Boga. A Lucyfer oznaczało niosący światło. I diabeł przez to, że nie chciał nieść Bożego światła, stał się księciem ciemności. Nie żył tak, jak się nazywał, nie niósł światła, tylko ciemność, niósł grzech.
Tak samo Michał został nazwany przez Boga Michał, a jego nazwa Któż jak Bóg, bo to Michał stanął w obronie całego nieba, to Michał zwołał wszystkie anioły, by pokonać szatana i jego wojska, bo był silny, nazwany Któż jak Bóg. A nasz anioł, który będzie naszym przewodnikiem w tych roratach, nazywa się Gabriel. To ten, który będzie nam przewodził, ten, który będzie nas prowadził, a zapewne inne anioły śmiałyby się z Gabriela i nazywałyby go GPS. Każdy wie, co to GPS? Wiecie, dzieci, co to GPS i do czego służy? Kiwamy głową, czy wiemy, tak? Właśnie GPS służy nam do odnajdywania drogi i święty Gabriel, Archanioł, będzie nam wskazywał te drogi, gdzie Pan Jezus przemierzał, gdzie chodził, gdzie czynił wielkie cuda. To będzie nasz przyjaciel, którego będziemy poznawali, który będzie nam ukazywał wyjątkowe miejsca. Dlaczego one są wyjątkowe? Nie dlatego, że tam palmy rosną, nie dlatego, że są tam kamienie czy inne kwiaty, nie dlatego te miejsca są wyjątkowe, że ludzie mówią w innym języku. Te miejsca są wyjątkowe, bo żył tam sam Pan Jezus, żyła tam Najświętsza Maryja Panna i w tamtych miejscach wydarzyły się największe rzeczy w historii, jakie można pamiętać. To tam Bóg stał się człowiekiem. Tam Maryja powiedziała aniołowi: tak, zostanę matką Pana Boga, urodzę Syna Bożego. Tam Pan Jezus przemienił wodę w wino. Tam także niestety został zabity, ale tam także zmartwychwstał. Więc będziemy przez cały ten adwent poznawali szczególne miejsca, bo wybrane przez samego Pana Jezusa. Jutro, jak będziecie w szkole, tak samo jak Michał Archanioł, jak inni aniołowie, powinniście służyć Panu Jezusowi. Dlatego zachęćcie swoich kolegów i koleżanek, jeśli o tym nie wiedzą, że w kościele u nas będziemy poznawali szczególne miejsca wybrane przez Pana Jezusa. Warto też, jak się wybieramy w drogę, mieć dobrą latarkę. My mamy takie piękne lampiony, więc powiedzcie koleżance, koledze, że warto przyjść, aby poznawać Pana Jezusa, aby zobaczyć te miejsca, gdzie Pan Jezus się narodził, gdzie był i aby spotkać się tutaj w Kościele, bo już Pan Jezus, choć dla oczu nie jest naszych widoczny, to przebywa w tabernakulum i także to miejsce wybrał na to, aby nam pokazać, jak bardzo nas kocha. Nasza mapka będzie do odebrania w zachrystii u Pana Kościelnego.